W dzisiejszym odcinku Sims Model uczestnicy przyjeżdżają do domu i nawiązują nowe znajomości oraz zachodzą pierwsze konflikty. Słynna modelka przeprowadza z nimi lekcję chodzenia po wybiegu, a następnie idą na sesję zdjęciową. Na panelu jury dochodzi do nieprzyjemnego zdarzenia, a do domu Sims Model trafia zdobywczyni złotego biletu. Uczestnicy dotarli do domu, ale nie wszyscy. Gdzie jest Weronika? Uczestnicy oglądają piękną willę Sims Model, przy okazji się poznają, natomiast dalej nie ma śladu po Weronice.
Ja od małego chciałam być modelką, oglądałam pokazy i różne sesje oraz taki program, co był dawno temu, Top Simki.
Ja kiedyś już pracowałam jako modelka.
Oto bardzo ciekawe, ja mniej więcej wiem, jak ta praca wygląda.
Aktualnie mam prawie 50 lat, ale od małego jadłam mlecze polne i dlatego nie widać po mnie aż tak wieku, ale ciekawostka jest taka, że gdy miałam 17 lat, byłam już modelką, wyjeżdżałam na kontrakty i miałam różne sesje. Niestety musiałam zakończyć karierę, gdy zaszłam w ciążę z moim pierwszym synkiem. Niestety jest on dzieckiem z wpadki z jakimś modelem na zapleczu pokazu. Ach, miał na imię David. David, wracaj, ja i Brianek cię potrzebujemy. Ciekawe, kiedy pojawi się brakująca dziewczyna.
Ja myślę, że to jakaś paniusia, jak tak można się spóźniać, a i tam wkurzyła mnie.
Cześć wszystkim.
Siema siema, tam lepiej się spóźnić i mówić później siema.
Dziwne.
A ode mnie prezencik?
To dla mnie.
Mega podoba mi się Darek, ale jakoś ślini się do tej Weroniczki, mam nadzieję, że ona się od niego odwali, bo jej b.
Spóźniłam się i jeszcze prezent.
Nie ma czym się chwalić, godzina przyjazdu była ustalona, każdy miał być.
Dokładnie, ale zawsze musi się trafić jakaś ciemnota.
Co poradzisz, w końcu blondyna.
Halo, ja tu jestem.
Nie zawsze rozum idzie w parze z urodą, tak jest w tym przypadku, niektórzy może lubią być głupolami, ale co poradzisz?
Masz rację, masz rację.
Ale dziewczyny, w czym problem, to tylko małe spóźnienie.
No tak, faktycznie malutkie i głupiutkie jak autorka tego spóźnienia.
Ta cała Elka i jej przydupa z przyjaciółeczka będą mnie przepraszać, jak ich rozdupcę podczas sesji.
A tak poza tym, jak ci się tu podoba?
Jest fajnie.
Fajnie, wystrzałowo.
Ha, no tak wystrzałowo.
Weronika jest mega sexy, te jej bimbały oh my god, szkoda tylko, że Klementyna się takiej czepia.
Rano jak się pakowałam, to nie wiedziałam przez stres, która to prawa, a która lewa ręka, ale udało mi się spakować i tu dotrzeć, aby was zobaczyć. Oczywiście przyjechałam tu wygrać, musicie się z tym pogodzić.
To jest dobre nastawienie.
Musisz wiedzieć, że każdy przyjechał tu z takim nastawieniem i raczej nie wygrasz, sorry XD. Amanda, Ela czy ja mamy większe szanse?
Raczej nie, ja jestem najlepsza, byłam Miss Fasoli na mojej wsi. Ja jestem swojska dziewczyna, kocham wieś.
O Boże, co za debilka, ale bym jej przyjęła listwę albo ze dwie HMMM, a może 3 lub 4 i kopę o tak.
Pierwsze rozmowy uczestników chyba nie były najbardziej przyjemne, ale kto wie, może zbudują tutaj przyjaźnie na lata. Klementyna z Elą chciały wyjść na taras pogadać, ale niespodziewanie za nimi wychodzi Weronika, nastała grobowa cisza i Weronika postanowiła wrócić do reszty uczestników.
Jak tam.
Boże, ta dziwucha to jakaś masakra po prostu.
Haha. Uwielbiam Klementynę, ona ma taką młodzieńczą energię zadymiarę, myślę, że dużo osiągnie w życiu.
Jestem najlepsza, jestem najlepsza, jak można tak pierdolić.
Tak tak haha.
Mam plan. Przywalę jej i ona odleci tak daleko.
Tak.
Ja to zrobię, ty się nie bój, a będzie spokój.
O tak dobrze.
Bam i powerci będzie tak, ja to zrobię.
Najładniejszą dziewczyną w tym programie jest EMM, Borys hehehe.
Nie poznałem się z Darkiem jeszcze, ale myślę, że jest git.
Halo, dzień dobry Kuba, mamy dobrać się w pary lub w trójki i wyjść na dwór, dobrze przekażę. Juror Kuba powiedział mi, że mamy tu czekać na gościa specjalnego, który udzieli nam lekcji chodzenia po wybiegu. Ej, a gdzie jest Weronika, ta tępaczka znowu się spóźnia, zaraz jej powiem, co o niej myślę.
La la la, o jeszcze pójdę się uczesać.
Stój, wszyscy czekają, to i ty masz czekać. Masz go top i trzeba ci to wybić z łba.
Będę robić co chcę i kiedy chcę i żadna kremulina nie będzie mi mówić, co mam robić.
Zaczynamy pierwsze zadanie. Uczestnicy przygotowani czekają na gościa specjalnego, który przeprowadzi dla nich lekcję schodzenia po wybiegu. Borys, Amanda, Weronika, Darek, Klementyna, Julia i Ela dostali jedynie informację, aby ubrać się wygodnie, nie wiedzą, co ich czeka. Supermodelka podbija wybiegi na całym świecie, pokochało ją wielu stylistów, brała udział w tysiącach sesji, Maja Pała.
Maja Pała, ej, kocham ją, to najlepsza modelka, moja idolka, Jezu jak super, że będzie nas uczyć chodzić, tylko szkoda, że jestem w parze z Klementyną Sriną.
Wszyscy na miejscach, możemy zaczynać.
Amanda, świetnie chodzisz. Piękna kamienna twarz. Julia, trochę sztywno, rozluźnij się.
Ale ja nie mogę, mam sztywne bary.
Jak cię kopnę w dupę, to zaczniesz normalnie łazić. Julia, skup się, bo zaraz pójdziesz o tam w krzaki. Julia, mówię do ciebie. Amanda, świetnie.
Boże, ta Julia nic nie potrafi, masakra.
Boże, jaram się, Maja Pała powiedziała, że świetnie chodzę, teraz tylko dobrze wypaść na sesji i Fashion Week mam jak w banku.
Chyba ty, szok jaka głupia.
Dobrze wiesz, że nie chciałam być z tobą w parze.
Czemu masz taki problem? Chciałam być miła.
Zamknij się.
Wcale nie jesteś zabawna, bezczelna baba.
Mam cię dość.
Mów do ręki. Ta werka jak się nie uspokoi, to poleci.
Zaraz tej raszpli wszystkie kłaki ze łba wyrwę. Świetnie Klementyna. Weronika, bardzo dobrze chodzisz. Trochę lewą rękę popraw. Jestem wami zachwycona, tak dokładnie się to robi, przepięknie obie, i do przodu.
Jak możecie zauważyć, robi się już ciemno, a lekcje z Mają dalej trwają.
Co ty odwalasz, lala? Chrustnę ci zaraz. A masz. Co jest?
I po co chciałaś, żebyśmy razem trenowały?
Puknij się, jesteś zerem.
Jezu, jaka załamka, zero profesjonalizmu. Dziewczyny, wyjdźcie ochłonąć. Ela, dobrze chodzisz, widać, że masz już spore doświadczenie. Dłuższe kroki Borys, Darek poprawnie. Jesteście dzisiaj najbardziej profesjonalni, starajcie się być coraz lepsi, jest bardzo dobrze. Ćwiczcie, a spotkamy się na szczycie.
Zadanie pierwsze dobiega końca, Maja opuszcza dom Sims Model. Nasi uczestnicy jeszcze tego nie wiedzą, ale czeka ich pokaz w najbliższym odcinku.
Jestem właśnie po pierwszym zadaniu i mogę wskazać, kto moim zdaniem po tym, co zobaczyłam, powinien pojechać na Fashion Week. Na pewno Amanda świetnie chodzi. Wysłałabym także Klementynę i Weronikę, bo obie mają potencjał, albo Elę, bo ma już doświadczenie, albo Darka, bo jest hot i ma bikas. Borys, chodź tutaj.
I jak z tą Klementyną?
Bla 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 bla.
Ha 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 ha.
Tempa laska? Mało powiedziane, bardzo tępa laska.
Wszystko się zgadza.
Haha, mówiłam.
Piękna i mądra Weronika.
Tak jest.
Jesteś naprawdę fajna.
Staraj się, staraj i zobaczymy.
Ja jestem naprawdę romantykiem, ze mną byś miała jak w bajce, a wracając do Klementyny to gówniara, jesteś od niej 100 razy lepsza.
Nie powinnaś czasem przyznać racji Klementynie, przecież jako jedyna się spóźniłaś na zadanie i na spotkanie uczestników.
Weronika ma przeprosić za co?
Ona zaczęła, ona przeprosi, innej opcji nie ma.
No tak.
Możesz jej zasugerować, że jestem starsza i wypadało, żeby przeprosiła. Ale ty nie rozumiesz, że Klementyna cię nie przeprosi, bo to nie jej wina, Jezu dziewczyno.
Mimo wszystko Weronika ma rację, rozumiemy, że masz swoje zdanie Amanda, ale raczej nie. Myślę, że zaproszę Werę na randkę, może będą z tego dzieci, haha.
Lubię Borysa, jest inny niż te laski w tym programie, dobrze mi się z nim gada, a ta Elka i Amandzia zobaczą, jaka jestem sta podczas sesji. Dużo bardziej wolę Clementine niż tą Werkę, nie dość, że się spóźnia, to jeszcze ma problem, poza tym tak się ślini do Borysa, fu.
To chyba nie koniec dramatów w tym odcinku, zobaczcie, gdzie zmierza Amanda.
Hejka Amanda, jeszcze nie miałyśmy okazji pogadać.
Nie mam jakichś przyjemnych informacji, ale chcę ci powiedzieć, że ta blond lafirynda gada na ciebie w jadalni z tym w lokach, jak mu tam Bober czy Borsuk.
Posłuchaj, ja lubię Elę, ciebie, Julię czy Darka, tamci są nam niepotrzebni, ale jak się zdenerwuję, to jej zaraz wygarnę.
Uważam właśnie, że powinnaś jej coś powiedzieć, bo ona się za bardzo poczuła, każdy z nas chce wygrać, ale ona dosłownie chce po trupach do celu.
Dziękuję, że mi to wszystko powiedziałaś i jesteś super. Najlepiej dogaduję się z Amandą i Elą, mamy wiele wspólnych tematów. Słuchaj mnie teraz, blondyno.
Ale będzie jazda. Ale to ty się do mnie dowaliłaś.
Ja się dowaliłam,
Nie przynudzaj. Jakbyś się mnie nie czepiała, to by nie było żadnej dramy. Ale ty musisz cały czas jakiś idiotyczny sarkazm robić i próbować mnie obrazić. Ty jesteś nienormalna, po prostu chora.
Ja nienormalna, ty chora wieśniaro.
No nienormalna wariatka.
Boże a.
Ja mam dość, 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 po co żeś tu przylazła w ogóle. Albo się odczepisz, albo odejdź z programu. Rogi mi rosną przez ciebie.
Myślę, że będzie bit.
Załamka.
Bitka to świetny pomysł, brawo, haha.
Weź bym ci krzywdę zrobiła, byś wylądowała na sorze. Ta kremulina jest śmieszna, sama mnie obgaduje, a później ma problem, że ja to robię, idiotka.
Pora na kolejną część programu. Sesja sukni i strojów wiosennych znanej projektantki Soni Solonej.
Dzień dobry, panie Jacob, robimy te foty, bo sztosy kabanosy karabiny nabite.
Matko Julia, twoje bary są ogromne, ale czy to doda charakteru temu zdjęciu?
Rób te foty, no bo mi zaraz się zmniejszą.
Dobrze, dobrze, pozuj tutaj. O tak, Julia, świetnie. To spojrzenie trochę puste. Więcej życia. Julia, musisz dawać z siebie nie 100, a 200%. Dobrze, dziękuję, mamy to.
Dziękuję bardzo za te zdjęcia.
Mam nadzieję, że coś wybiorę. Julia jest fajną dziewczyną, ale nie wiem, czy modelką nie poradziła sobie najlepiej.
Mnie dzisiaj rozpiera radość, zawsze chciałem tu być i to robić już za czasów programu Top Simki, wiedziałem, że kiedyś się zgłoszę do takiego show.
Dobrze Darek, świetna poza. O Jezu, przytrzymaj to przedobrze. Niesamowicie giętki jesteś. Dobrze, dobrze, zostać, nie ruszaj się. Dziękuję, mamy to. Wow, Darek jest niesamowity, ale trochę za chaotyczny, cały czas zmieniał pozy i ciężko go było złapać w dobrym momencie. Klementyna przepięknie, nie ruszaj nic. I teraz good job, zmień pozę. Dobra, mamy to.
I jak było, bo ja się bawiłam cudownie.
Myślę, że mam parę dobrych zdjęć. Klementyna ma piękną twarz, taką wręcz idealną. Borys, to nie jest dobra poza. Zmień coś, to nie wygląda najlepiej. Dobra, jest okej, zostań tak. Świetnie, mam to.
Przepraszam, ale bardzo się stresowałem dzisiejszą sesją.
Borys, to nie casting, jesteś już w domu modeli, jak się nie weźmiesz za robotę, to konkurencja cię wykosi. Piękna, piękna. O tak, mocna twarz. Mocniej Amanda, pokaż więcej emocji. Dobra, dobra, mam to. To było szybkie, dobre i zdecydowane, takie sesje lubię. Amanda, dobra robota.
Trochę się stresuję, mam dużą presję.
Dobra, ładujemy, ładujemy emocje, kochana.
O tak, dobra, muszę pokazać tym pizdom z domu Sims Model, że nie mają szans.
Świetnie Weronika. Niesamowita twarz. Glamour, glamour, nie rób nic. Oh my god, amazing. Weronika jest za... Wow, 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 Weronika rozwaliła system, uważam, że jest w stanie zajść bardzo daleko w tym programie, jeśli tylko będzie chciała. O, ta poza fajna, zostań Ela. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie, nie zmień coś. Mamy to, dziękuję.
Ale fajnie mi się pracowało, niesamowite.
Przypomniały się stare czasy.
O tak, kochałam pracować jako modelka.
Widać, że Ela wie, co robi, ale czy da się oszukać wiek? Miejmy nadzieję, że na zdjęciach będzie wyglądać na dużo młodszą. Wszystkie fotki z dzisiejszej sesji będą na naszym Instagramie, link w opisie, zapraszam.
Sesja dobiegła końca, uczestnicy wracają do domu.
No hejka, jak tam po sesji?
Cudownie, cudownie robiłem taką pozę i taką, no po prostu bajecznie kocham to.
Lecimy do finału.
No to raczej oczywista sprawa.
Polubiłam Klementynę, ja jestem nastawiona typowo na modeling w tym programie, ale myślę, że uda się też zawiązać jakieś przyjaźnie.
Teraz uczestników czeka sąd ostateczny, czyli panel jury.
Nie stresuję się w ogóle przed panelem, wiem, że super wypadłam, mam nadzieję, że odpadnie Julka albo Elka, bo są paskudne.
Rozpoczynamy panel jury. Oceniać zdjęcia będą glamour stylista Mati Aceton, w jego kreacjach chodzili modele z całego świata. Supermodelka Sandra Wiśnia-Kret. Podbiła ona wybiegi na całym świecie, każdy modelingowy rynek leży ku jej stóp. Wybitny fotograf i kontrowersyjny celebryta Jacob nie będzie owijał w bawełnę przy ocenie fotek. Dyrektor pokazów mody prosto z Ameryka Mani podniętani twarda oraz ostra nie pierdoli się w tańcu przy ocenieniu modeli. Dobrze, wszyscy przedstawieni, przejdźmy do oceniania.
Zapraszamy Julię.
Poszło ci nieźle, ale mogło być lepiej. Za słabo wyeksponowałaś swoje atuty, czyli bary, no i tam se pachę wietrzysz, mogłaś się bardziej postarać.
Z racji, że Ameryka to mój dom, to kochaniutka nie poszło ci jakoś profesjonal ani też bat, ale nie widzę cię tutaj ani na zdjęciach, ani też na wybiegu, nie nadajesz się kochana. Powinnaś zająć się reklamowaniem hamburgers.
Dziękujemy Julii. Zapraszamy Borysa.
Borys do nogi cip cip, w sumie to taka trochę jakby to powiedziała Mani z Ameryka szaj poza, ale ja bym go nie skreślał.
Nie jestem fanem tego zdjęcia, mina kwaśna jak od cytryny. Ręce szukają rozumu. Widzę jakiś potencjał, ale na razie ukryty. Dziękujemy Borysowi. Zapraszamy Darka.
No Darku, podoba mi się twoje wygięcie, jesteś taki giętki. Widać twoje atuty, dupka siedzi bam. No pięknie no.
Ja mam tutaj inny problem. Masz ładny ten profil, ale dużo lepiej by to zdjęcie wyglądało, gdybyś spojrzał w kamerę oraz brakuje mi jednej ręki, wygląda jakbyś nie miał ręki. Dla mnie nie jest to idealne, ale na sesji dużo proponowałeś, doceniam. Dziękujemy Darkowi. Zapraszamy Elę.
Elka, słuchaj, ja tu widzę prawdziwy potencjał, twoja poza, twoje ciało to jest amazing for me is perfect.
Elamina trochę jakbyś spała, ale zgodzę się, jest potencjał, tylko ja nie wiem, czy nie jesteś trochę za stara na modeling.
Nie wiem, czy Ela masz potencjał, ale na tym zdjęciu wyglądasz bardzo staro, do młodzieży też nie należysz, nie wiem, czy dasz radę.
Dziękujemy Eli. Zapraszamy Klementynę. Klementyna, jesteś jak na razie moją faworytką z tego, co przekazała nam Maja. Dobrze radziłaś sobie na zadaniu oraz na sesji. Świetnie wkomponowałaś się w to zdjęcie. Jedyne, co mi się nie podoba, to twoja drama z Weroniką. Wy tutaj, mimo że jesteście w programie, to tak jakbyście były w pracy modelingowej. Tam nie ma miejsca na takie dramaty.
O wiele bardziej podobasz mi się niż poprzedniczki, ten znak chyba oznacza, że byłaś jedną ze złowionych ryb, ale fakt faktem. Takie gównoburze są niedopuszczalne.
Dziękujemy Klementynie.
Uważaj sobie wieśniaro, w porównaniu do mnie jesteś nikim. Jesteś tak głupia, ej nie mogę.
Słuchaj głupia larwo, spieprzyłaś mi humor przed pokazem i przed sesją. Ciesz się, że dobrze wypadłam, bo by było po tobie.
Nuda, jesteś wredna.
Ale to ty mi robiłaś na złość.
Nie, nie, wcale nie.
Rogi mi rosną przez ciebie.
O nie spadaj, ale spadaj głupia smarkula.
Co ty robisz?
A masz i z liścia jakkolwiek.
Shut the fuck up.
Uduszę cię ty karpico. Rzut lecisz.
Zapraszamy Weronikę.
Oh my god, what happened to ryj twój?
Weronika, czy wy się tam pobiłyście? To jest niedopuszczalne.
Karalne.
Tragedia, dwie głupie dziewuchy.
Nie możemy tak tego zostawić. Natomiast na zdjęciu o kochana najlepsza beautiful. Ja chcę cię na maj pokaz.
Naprawdę miałaś ciężkie miejsce, a wypadłaś świetnie, tylko szkoda, że nie widać bimbałów, bo nazwisko zobowiązuje.
Weronika, oh my god, twoja twarz okładkowa super glamour. Dziękujemy Weronice. Zapraszamy Amandę.
Amanda, ręką to chyba nieba sięgasz, ale nadajesz się do gruntu.
Mani, co ci w niej nie pasuje, piękna poza piękna talia.
Super pasujesz do tych brzozi, za tobą jest super piękne zdjęcie glamour. Warto też zauważyć, że Amanda dostała najwięcej pochwał od Majpały.
No dobra, dajmy jej szansę, bo ma duże bimba.
Dobrze, to dziękuję.
Czekaj, ja tu jeszcze talking, przepraszam za trochę mocne słowa, jednak jesteś trochę fajna i super bimbały, mam nadzieję, że naturalne, bo jak to jakieś silikony to ci je przebije.
Już zaraz dowiemy się, kto pożegna się z naszym programem jako pierwszy.
It's time to shine, pora dowiedzieć się, kto poradził sobie najlepiej, jak to dzisiaj pożegna się z naszym show. Pierwsze miejsce w pierwszym odcinku zajmuje Weronika Bimbał. Gratulacje kochana.
Matko, pierwsze miejsce, nie mogę w to uwierzyć, mam nadzieję, że Kleme Świni jest teraz łyso.
Drugie miejsce należy do Klementyny Amba Fatimy. Brawo Klemcia. Trzecie miejsce należy do Darka. Czwarte miejsce Amanda Korkociąg. My zagrożoną trójkę Borys, Julia, Ela. Długo myśleliśmy, kto z was zasługuje na szansę, bo każdy ma potencjał. Pierwszą bezpieczną osobą będzie Borys. Gratki Borys, uciekaj do reszty. Julia czy Ela, to pytanie zadaje sobie teraz cała Polska. Dalej w programie męczyć się będzie Patela Ela. Gratulacje Elcia, leć do grupy. Dziękujemy Julia, że byłaś z nami. Zapraszamy zdobywczynię złotego biletu Teresa bez stresa.
Cześć wam, jestem Teresa i nie mam żadnego stresa, idę tam tylko po to, aby wygrać, nie będę się lić w tańcu Eluwina.
Julia Cegła opuszcza dom Sims Model, teraz musi wziąć swoje losy na bary i walczyć o kolejne marzenia. Do domu Sims Model właśnie wkracza Tereska bez stresa, która dostała złoty bilet. Jak myślicie, namiesza wśród uczestników? Do zobaczenia niedługo. W następnym odcinku Sims Model. Do domu Sims Model przyjeżdża Teresa bez stresa. Między uczestnikami zachodzą kolejne konflikty i nie tylko. Wszystkich czeka zadanie, w którym muszą sobie poradzić z odjechanymi stylizacjami i sesja w klubie. Kto pożegna się z programem i co jeszcze się wydarzy? Oglądajcie, aby się przekonać.